Dobra, powiem Wam teraz co zrobić, jeśli, jeśli dziewczyna Was odrzuci, bo miałem taki właśnie przypadek. To było dwa lata temu na wakacjach, byłem taki właśnie zakochany w takiej Alicji, bardzo właśnie miła dziewczyna. No i pewnego dnia poszliśmy właśnie na plażę. No i no tak zakochałem się w niej, był taki zachód słońca, było naprawdę romantycznie. No i postanowiłem, że, że ją obejmę, bo ja byłem takim nieśmiałym właśnie chłopakiem. No i wstydziłem się robić takie rzeczy, no to, no ale ją tak właśnie objąłem tutaj i no i tak siedziałem, ale ona się zapytała, co ty kurwa robisz? No ja mówię, że, no to ja tak, wiesz, zawstydzony, no to biorę tą rękę tak z powrotem. No i tak, nie wiem co powiedzieć, no to tak się odsuwam, tak 10 cm, 20 cm. 30, ta kurwa pół metra! Biorę, rozbieg! Kurwa z kilometra jebił w klatę, wyjebało ją! Kurwa 530 kaczek zajebała po Bałtyku, wyjebało ją do Szwecji! Kurwa na następny dzień płynę promem do Szwecji! Kurwa Patrzy, <mulity> Patrz, suka leży na plaży! Kurwa, co leżysz, co leżysz dziwko? Co, chyba nie żyjesz, no to kurwa jeb! Ostateczne uderzenie! Kolonowi na ryj! Nie, Kurwa, tak wjebało do ziemi, że aż bursztyny wyjebało w powietrze! No i chyba tyle, tyle z tej historii!